Obejma resora, w sumie to bym mógł auto umyć w sumie. W sumie by się opłacało auto umyć. Ale ty nie live, a bo zasięg zjebany. Pierdolone nadajniki. Jebane, pierdolone. Widzowie, idziemy po... Siemanko, siemanko. Czekam, aż się więcej zbierze. Idziemy do Brico. Kupujemy obejmę. I wymieniamy obejmę w wężyku od chłodnicy. Ale będzie kurwa jazda. I będzie jeszcze odpalanie auta z popychu, kurwa. <laughs> Lepiej kurwa na live u mnie być niż u Wiśni, kurwa. Co gówno pokazuje. <coughs> Bo w sumie ja bym go dogonił. Ale nie, tu się na krzaka iść. Jak mam na samych tych... Jak mam być smutny, że nie mam na karuzelę, no to jebać. Dzięki mordo, da, dzięki, dzięki. To auto jeszcze działa, działa. Tylko układ chłodniczy był odpowietrzony, był zapowietrzony i trzeba wymienić w układzie obejmę i trzeba po prostu odpowietrzyć samochód jak najszybciej, żeby tylko... Dzisiaj zabawa, no ale no co? Dla wszystkich jest zabawa, a dla tych, co hajsu nie mają na karuzelę, no to muszą sobie jakoś radzić.
A też miałem w planach być najebany i najebany na karuzelę wejść. A to chuj. Będzie dzisiaj jakieś alko, piwko, wódeczka, mefedron. Piąteczek, można się bawić. Nie. Siema, siema. Dla każdego krzak to jest dobre święto, a dla mnie to jest tylko takie, żeby tylko przy samochodzie grzebać. Bo mi się po prostu nudzi. Lecisz do Wiśni? Nie, nie, nie. Słuchajcie, gdyby były donaty, jakbym teraz miał donaty, co nie, bym teraz wypłacił, bym takiego kurwa drunk streama zrobił kurwa na święto krzaka i buraka, że całe to Skierniewice kurwa jeszcze mnie popamięta normalnie. Dla niektórych święto krzak to jest dobre święto, a dla mnie to jest tylko... A dla mnie to jest tylko takie, że możesz wypłacić natychmiastowo przelew, tylko jak masz 5000. Jak masz 5000 w donatach, no to wtedy dopiero możesz wypłacić szybciej. Ja mam dzisiaj robotę, bo ja muszę auto, kurwa, muszę obejmę wymienić od wężyka chłodniczego. Bo, kurwa, nie chce mi po prostu ruszyć. A akumulator już zdechł na dobre chyba. Ale akumulator nie zdechł, bo radio działa. Więc to musi być wina tego, że układ chłodzenia jest zapowietrzony i trzeba go z popychu odpalać. Nie znasz tego, kto pożyczył 5 dyszek? Nie. Nie mam. Z Wiśnią się nie umawiaj, bo znowu spierdoli z asortymentem. No właśnie. To już lepiej chyba bawić się w motoryzację. W samochody. Coś tam naprawiać, coś tam robić. Bo to się najlepiej opłaca. Widziałem, że content motoryzacyjny u innych youtuberów się bardzo dobrze przyjmuje. To ja myślę, że u mnie też się dobrze przyjmie. Kwestia tego, kurwa, żeby tylko tyle było tyle widzów jak u innych. Bo statystyki YouTube'a mówią jasno, że praktycznie 50 coś osób ogląda mnie z subskrypcjami, a 40 coś ogląda mnie bez subskrypcji. Więc jeżeli tego jeszcze nie robisz i subskrybujesz, to zapraszam.
Muszę lecieć szybko na Dobriko. Kupić kurwa ten. Jak to się mówi? Kupić kurwa obejmę. Bańkę 5-litrową i lecieć kurwa auto robić. Tylko muszę układ chłodzenia odpowietrzyć. Normalnie ja potem nim pojadę do domu. Będzie stał pod blokiem. Będzie stał pod blokiem koło Biedronki i chuj. I niech stoi do poniedziałku. Po prostu i tyle. Ale czemu wy do Wiśni idzie ta kurwa? Myślicie, że on później na tę karuzelę pójdzie? On wam na tę karuzelę kurwa nie pójdzie. No co wy? On myśli kurwa, że ma tyle pieniędzy, żeby na karuzelę pójść. Jak nawet jeszcze kurwa nie dostaliśmy wypłaty z pracy, nie dostaliśmy. Bo firma stwierdziła, że dopiero wypłatę dostaniemy wtedy, dopiero w środę dostaniemy wypłatę. Kilka dni po krzaku. A on myśli, że on pójdzie na karuzelę, kurwa. To ja to pierdolę w takim razie takie kurwa zabawy. Tak. Po Szweda w piątek pojedziemy do Warszawy. Tak, po Szweda pojedziemy. Pojedziemy po Szweda do Warszawy i będzie dobrze. Pojedziemy, pojedziemy. Spokojnie. Już mam tak oblukane, że po Szweda pojedziemy od razu. Nie, nie lecę do Matiego. Będzie live, jak Szwed wychodzi. Zobaczymy. Jak nam pozwolą nagrywać. Jak nam pozwolą chociaż live'a odpalić, to dobrze, to wtedy będziemy mogli go nagrać, jak wychodzi kurwa z odwyku. Ale będą jaja, jak on wyjdzie z odwyku. Bo znowu się wciągnie w alkoholizm. Mati pije piwko na swoim live. A co mnie to kurwa interesuje? Ale co mnie to kurwa interesuje, kto co pije? Mnie tylko interesuje to kurwa, żeby tylko mieć święty spokój. Auto zrobić? Pojechać pod blok, niech sobie stoi do poniedziałku, a pójdziemy do roboty i tyle.
Nie dość, że ja muszę przyjebać z całej siły, kurwa. Obejmę muszę przykręcić z całej siły, żeby mi te nie wyjebało ciśnienia w chłodnicy. To jeszcze on, kurwa, się bawi. Bardzo mądrze, kurwa. I to jest, kurwa, kolega? To nie jest kolega. Po prostu Wiśnia to nie jest kolega, bo to jest farmazoniarz. Ja wam mówię, to jest jebany farmazoniarz. Ja do niego dzwonię dzisiaj, a on mówi do mnie, że nie ma, kurwa, że zaczął jakieś kity wciskać, gdzie on jest, gdzie on nie jest. Wkurwiłem się i powiedziałem, że z takim farmazoniarzem nie będę gadać. Bo ja się wkurwiłem już dzisiaj. Oby tylko im Bricomarché było otwarte. To żeby mu chociaż, nie wiem, kupić tą obejmę jebaną. Bo to będzie kurwa cud. Jak kupię obejmę do chłodnicy. Jak założę ten obejmę ślimakową, czyli opaskę na wężyk od chłodnicy. Pierwsze co zrobię, to pierwsze co? Stój! Idziesz na święto, idziesz? Nigdzie nie idę. Dla mnie ważniejsze kurwa auto. Bo bez auta jestem kurwa nikim. Bo auto to jest kurwa źródło. Rozumiesz? Auto jest głównie do jazdy, już robię. Ja właśnie lecę do Brico, kurwa. Zrobić to auto i mieć wyjebane. Niech już stoi pod blokiem, kurwa. Jakby były donaty, bym poszedł na krzaka. A jeżeli nie ma donate'ów, to już nie wypłacę. A firma, do której pracujemy, gdzie sprzątamy te obiekty, powiedziała, że wypłata dopiero będzie w środę. Kilka dni po krzaku. To po co mam się bawić?
Doraźnie możesz ściągnąć trytytką. Nie! Nie mogę, nie mogę. Bo wężyk od układu chłodniczego jest taki, że jest pod ciśnieniem. Dajesz mu gaz, zmieniasz bieg, jeździsz szybko, no to to jest ciśnienie. Jeżeli założyłbym trytytkę, to wyjebie mi cały silnik, kurwa, nawet. Bo trytytka ni chuja. Bo założysz, kurwa, trytytkę i przejedziesz tylko, będzie wysokie ciśnienie, kurwa, i ci wyjebie, że cały silnik ci się rozpierdoli. Bo to jest ciśnienie. Z każdą jazdą, z każdą prędkością się kumuluje ciśnienie, które jest w samochodzie. Tym ciśnienie jest mocniejsze, tym może wyjebać całkowicie, nawet silnik może rozwalić. Co z tego, że wężyk wystrzeli? Wybuchnie wężyk i ten. Wtedy pójdzie układ chłodzenia, jak i silnik. A ja chcę tego, kurwa, jednak uniknąć. Dzień dobry. A ja po prostu chcę uniknąć tego, żeby mi ten silnik nie wybuchł. Bo to jest dobry silnik, szkoda auta. Auto się po prostu nadaje. Gówno prawda. 2 lata takiej jeździmy. Jakie gówno prawda, res. Res, słuchaj, nie chodzi o to, że może działa patent, ale nie na długo. To jest ciśnienie. Z każdą prędkością, z każdą zmianą biegów wszystko się rozpierdala. Wszystko nam się w ciśnienie, kurwa, się staje w chłodnicy. A tym większe ciśnienie, tym ci, jak ci wyjebie trytytkę, to ci pójdzie na komorę silnika i ci silnik rozpierdoli. Nie da, nie ma tak. Tak się nie da. Rób swoje, nie przejmuj się hejterami. No i bardzo dobrze. Czekajcie, muszę na chwilę was wyłączyć, żeby nie było mnie widać. Siema, wiśnia cię obraża. A nie, nie obraża, wyjebane mam. Ja muszę teraz iść pójść do Brico na dział motoryzacyjny. Akcesoria łazienkowe, akcesoria samochodowe. I teraz szukać obejmy. Obejmy ślimakowej. Do skręcenia samochodu. Tego jebanego wężyka od chłodnicy.
To jest 50 na 70. Kurwa, jaka tam była średnica? 20 coś. Jaka tam była średnica? Chyba 20 coś średnica była. Dobra, kupię te dwa, bo to jest jednak w zestawie. Jakie to mają niuty? Nie piszę do ilu newtów. 50 na 70. A nie piszę, ile to jest na newtów. Newtonometrów. 50-70 może być. I bańkę wody do Intera kupić.
To i tak tego nie będzie pan wracał, tylko wypali to.
Nie, nie orientuję się, w jakie SKC są dobre. Nie orientuję się w tym. Nie biorę tego i ja się nie orientuję.
90 zł 90.
A, to jeszcze może podskoczę po śrubokręt. Jeszcze na zaś. Po ile mefedron macie? 50 zł czy drożej? Nie wiem, nie orientuję się. Ja teraz jestem tym zajęty, żeby tylko zająć się tym samochodem, zrobić go i tyle. <coughs> Szukam jakiegoś taniego śrubokręta. Śrubowkręta taniego jakiegoś.
8. No tam bynajmniej.
Dobra, jeden śrubokręt powinien wystarczyć. Pierdolony siuwaks. Jeszcze bańkę 5-litrową i można samochód jechać.
137 zł 69 groszy. Proszę.
To się zaciska normalnie, czy to się można zacisnąć tak na maksa ten? Bo do chłodzenia jest potrzebne, żeby mocno zacisnąć. Nic nie zażywam. Jesteś Przemo? Jestem, tylko... Bo ja musiałem kupić, o, śrubokręt i obejmy, bo będę skręcał wężyk od płynu chłodniczego, póki jeszcze jest, nie jest tak ciemno, bo muszę jeszcze tym autem wrócić do domu. Bo ja się boję go zostawić tam na Stanisława, koło kościoła. Bo tam lubią często rozszabrowywać te auta, rozszabrowywać z rzeczy. Ale tam jest 80, tam jest 50 na 70. Do 80 newtów. To musiałem te duże wziąć. Bo jak się skręci, będzie jedno duże. Dobra, wyłączę was na chwilę, bo ja muszę tutaj... Muszę pójść na drób, mięso, alkohole, wody. Muszę kupić tę pierdoloną wodę. W bańkę. Skibidi Sigma. Ech. Dobra, jest dział z napojami. Tam powinna być woda zaraz. Włącz live. No włączony jest. Tak się nie bawię w medyczną, tylko osiedlową. Ja się w nic takie rzeczy nie bawię.
Osiedlowa lepsza, bo wspieram lokalny biznes.
No właśnie mi się wydaje, że jak był cały, to było tak samo jak tam.
Przepraszam, gdzie można kupić wodę bańkę 5-litrową?
Jaką? A to tam na wodę.
A nie ma?
Ja nie wiem, bo ja nie jestem operatorem.
To od czego wy jesteście? Do chuja pana, żeby pomagać ludziom. 5 litrów bańka, ile to kosztuje? Nie piszę, kurwa, wyjebana mać. Dobra, chuj. Jak dobra jakaś to jak najbardziej. Już, wodę kupiłem, obejmę mam, śrubokręt mam, będziemy kręcić. Manianę przy rurze wydechowej.
Do kasy czy
No tutaj. Przepraszam, może pani wejść na kasę drugą, żebym mógł...
No nie, są trzy kasy.
Co wy widzę, wyście nagadali Wiśni, kurwa? Że ja cisnę po tym. Po jego tam koleżance, tam kurwa, nie pamiętam tam po koleżance. Czemu wy takie głupoty gadacie, że ciśniecie, że ja go kurwa cisnę? Przecież ja nie cisnę, kurde, i jego koleżanki, tylko jego. Bo powody są takie, jakie były. Ja nie będę z nim wyjaśniać, kurwa, nic. Sam, kurwa, robi problemy. Już się najebał. Już Mati się pijany, kurwa, zrobił. Już, kurwa, pierdoli kocopoły 3 po 3 para 15. I ja właśnie nie lubię takich ludzi, którzy robią live'y po pijanemu, kurwa. Bo zawsze się to kończy inaczej. Ja się nie będę napierdalać. Ja idę samochód robić. Mam lepsze rzeczy do roboty w życiu. Moje auto musi, kurwa, jeździć. Moje auto musi jeździć, a nie stać na parkingu, kurwa, jak zjebane. Właśnie kupiłem obejmy, kurwa, bańkę 5-litrową i jadę robić przy tym aucie. <coughs> No zjeżdżajcie te samochody szybciej, kurwa. Ty jest pijany, bo piłem alkoholu, to on wszystko umie powiedzieć tak, żeby było po jego stronie. Ja nawet nie wyzywam jego koleżanki, ani nie ten. Co wy, kurwa, gadacie, że ja cisnę, kurwa, po Wiśni? Ja tylko mówię mu, jaka jest sytuacja. Dlaczego się z nim nie spotykam na krzaka i buraka? Proste. A że ktoś to inaczej interpretuje i całą winę zrzuca na mnie, kurwa, potem on do mnie wyzwania. Bo ja, kurwa, nie będę, kurwa, z nim gadał, bo jest pijany. A ja z pijanymi osobami nie gadam. Ja gadam z normalnymi osobami, którzy nie są pijani. Jak się wkurwię, to ja kończę live'a i pierdolę. Bo zawsze jest tylko po mojej, zawsze jest tylko moja wina. Zawsze była moja wina, zawsze, kurwa, zawsze, zawsze była moja wina i zawsze będzie moja wina, kurwa. Bo Wiśnia jest bez winy, kurwa. Ja nie jestem pijany, kurwa. Gdybym był pijany, to bym nawet za kółko nie wsiadał. Ja jestem trzeźwiutki. Przecież po pijanemu bym samochodu nie robił, kurwa. Jeżeli ty, Next Show Stream, takie rzeczy pierdoli, zaraz pójdziesz na timeouta. Mam wyjebane.
Bo cały czas tylko przeciwko mnie, kurwa, wszystko leci. Ja powiedziałem, kurwa. Jeżeli macie mnie tak jeżeli macie wieśnie głupoty gadać, to lepiej się w ogóle nic nie odzywajcie po prostu na ten temat. Bo powinna być taka zasada. To, co jest na live'ie, to zostaje na live'ie. A nie idzie dalej w eter. Bo zawsze tak się kończy. Ja teraz muszę iść ciemno, ale muszę auto kurwa po ciemku naprawiać, kurwa. Bo mi się chłodnica prawie rozjebała, kurwa. Znowu time out? To już mój 74. Ale kurwa, jak pierdolisz kocopoły, no to się nie dziw. Ja pijany nie jestem. Ja lecę, kurwa, po auto robić, a nie. Dobra, kończę tego live'a, bo nie ma co z wami, kurwa, gadać, bo tylko byście do wiśni wszystko podpierdalały. End.